Odra po ubiegłotygodniowym zwycięstwie z Polonią Głubczyce chciała podtrzymać dobrą passę na własnym stadionie. Zadanie jednak o wiele trudniejsze, bo na Bogumińską przyjechał wicelider tabeli Pniówek Pawłowice. Wodzisławianie rozpoczęli ten mecz w składzie. W bramce Tomasz Bąkowski, dalej Artur Gać, Krzysztof Szeja, Piotr Sławik, Wojciech Franiel. Formację ofensywną tworzyli Łukasz Reinhardt, Łukasz Staniek, Grzegorz Jakosz, Marek Walczak, Paweł Polak i Mateusz Balcer. Trenerem Odry jest Tomasz Babuchowski. Początek meczu. Grzegorz Jakosz próbuje zaskoczyć Michała Podolaka. Od bramki rozpocznie jednak bramkarz gości. W odpowiedzi goście. Wrzutka z prawej strony boiska. Ale strzał. Najpierw blokuje Artur Gać, a później Krzysztof Szeja. Paweł Polak dośrodkowuje z rzutu rożnego. Obrońcy gości wybijają, ale futbolówka ponownie trafia pod nogi Polaka. Dobry strzał. Golkiper gości odbija na rzut rożny. Z drugiej strony boiska dośrodkowuje Wojciech Franiel. Próba podobno do tej z Namysłowa, jednak odrobinę za mocno. Polak posyła świetną piłkę na lewo do Wojciecha Franiela. Dośrodkowanie w pole karne, tutaj jest Marek Walczak. Dobre przyjęcie, ale niestety strzał zbyt słaby, by zaskoczyć Podolaka. Piotr Sławik zagrywa do Wojciecha Franiela. Ten decyduje się na świetny strzał. Czy piłka przekroczyła końcową linię boiska? Ciężko stwierdzić z naszej perspektywy. Piotr Sławik. Zagranie prostopadłej piłki do Marka Walczaka. Ten traci ją w środku pola, a goście wychodzą szybką kontrą. Świetna okazja dla Pniówka. Na szczęście Odry nad bramką Tomka Bąkowskiego. Paweł Polak w tym meczu posłał naprawdę dużo piłek na lewą i prawą stronę. Po raz kolejny zagranie do Wojciecha Franiela. Ładnie oszukał rywala, strzał na bramkę, słupek, tyle że ten tylni. A to chyba najlepsza sytuacja Pniówka, przy której wielkie pretensje mieli zawodnicy Odry, domagając się pozycji spalonej. Zawodnik gości jednak fatalnie przestrzelił. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, zamieszanie pod bramką Bąkowskiego. Jeden z obrońców Odry wyjaśnia tę sytuację. Aktywny w środku pola Paweł Polak przejmuje piłkę i rusza na bramkę Pniówka. Minął już dwóch zawodników, teraz trzeciego. To co najtrudniejsze w tej akcji zrobił, ale uderzenie zbyt słabe, by zaskoczyć Podolaka. Do przerwy zatem 0-0, a po przerwie pierwszą groźną akcję stworzył sobie Pniówek. Świetny strzał z dystansu, ale jeszcze lepsza interwencja Tomasza Bąkowskiego.
W odpowiedzi próbuje Marek Walczak z dystansu. Metr obok słupka. To już 90. minuta tego meczu, rzut wolny dla gości. I kapitalna kontra drużyny z Wodzisławia. Piłkę świetnie przyjmuje Marek Walczak, który rozciąga grę na prawo do Artura Gacia. Ten spokojnie przeczekał tą akcję. Zagranie do Pawła Polaka, ten do Walczaka. Dośrodkowanie wzdłuż bramki. 1-0, bramkę strzela Maciej Rozmus, który na boisku pojawił się w 68. minucie tego meczu. Ogromna radość w szeregach drużyny z Wodzisławia. Odra zasługiwała w tym meczu na 3 punkty, dlatego bohater spotkania po meczu był bardzo szczęśliwy.
No nie, no nie spodziewałem się, długo na to czekałem, chciałem dałem z siebie wszystko. No mecz był ciężki, wyrównany, no ale cenne 3 punkty. Myślę, że dużo serca zostawili koledzy i ja wszedłem, dałem z siebie wszystko.
Ta bramka jak wyglądała z twojej perspektywy?
No, myślę, że Marek zrobił dużą pracę, dostał dobrą piłkę, dograł. Ja tylko nogę dołożyłem, ale cieszę się z tej bramki.
Goście w końcówce szukali wyrównania, ale dobrze w bramce wpisywał się Bąkowski. Sędzia kończy ten mecz, Odra wygrywa drugi mecz z rzędu i pnie się w górę tabeli. Na pomeczowej konferencji prasowej Tomasz Babuchowski, trener Odry Wodzisław, był bardzo zadowolony.
Szanowni Państwo, kończy się mecz 10. kolejki o mistrzostwo trzeciej Ligi Opolsko-Śląskiej. Bezcenne zwycięstwo Odry z wysoką.
Po takim meczu trudno nie być zadowolony. Naprawdę oglądaliśmy dzisiaj bardzo ciekawe widowisko z obydwu stron. Drużyny obydwie zagrały bardzo ofensywnie, nie było żadnego punktatorstwa, każdy chciał ten mecz wygrać. Do nas uśmiechnęło się szczęście w 90. minucie, no i jestem bardzo z tego szczęśliwy. Wszystkie założenia, które w szatni sobie tam przed meczem założyliśmy, dzisiaj chłopaki zrealizowały. Nic więcej nie można dodać. Obyśmy tą pasę kontynuowali dalej i ten styl, więc tylko się cieszyć z tego, co osiągnęliśmy.
W podobnym tonie wypowiada się Paweł Polak, jeden z bohaterów wodzisławskiej Odry.
Nie, no mi się wydaje, że na pewno byliśmy chyba zdecydowanie lepszą drużyną, mieliśmy więcej sytuacji, dużo strzelaliśmy na bramkę i jakby nie patrzeć, chyba należało się to zwycięstwo.
Odra zagrała w podobnym stylu do meczu z Głubczycami, tyle że rywal o wiele trudniejszy.
Według mnie Pniówek postawił na pewno dużo cięższe warunki. Nie ma porównania do drużyny z Głubczyc dzisiejszego poziomu, ale mecz był dużo bardziej wyrównany. Na tyle nam nie pozwalał przeciwnik, ale daliśmy jakoś tam radę.
No, Pniówek kolejny sezon, no, myślę, że walczy tam o jakieś wyższe cele. Teraz znowu mają drugie miejsce, no to na pewno lepsza drużyna niż Głubczyce, no bo Głubczyce nie ma co ukrywać, nie stworzyli żadnej sytuacji, a Pniówek to Pniówek, no ale na szczęście my wygraliśmy i z tego się cieszymy.
Ja tak samo zgadzam się z moimi przedmówcami, że Pniówek nieporównywalnie lepsza drużyna niż Głubczyce. No ale udało nam się wygrać, liczą się 3 punkty, także obydwa zwycięstwa. Nic tylko iść do przodu i patrzeć w górę tabeli.
Kto faworytem do awansu, na kogo głosowali zawodnicy w naszej sondzie internetowej?
Ja głosowałem na Odrę osobiście, bo jest to takie moje na pewno marzenie, żeby tutaj była druga liga, ale myślę, że takim głównym faworytem będzie Skra i Przyszłość Rogów.
No ja dałem głos na Odrę, no co tu powiedzieć. <laughs>
No jak każdy, tak samo dałem na Odrę. No. Miejmy nadzieję, że jeśli nie w tym sezonie, to w przyszłym, ale na pewno będziemy walczyć do końca, bo punktów jeszcze jest dużo do zdobycia.